<laughs> Taazy, Taazy, kto to Taazy, Taazy?
No właśnie, słuchaj.
Taazy to mało kurwa, oszołom
Dodałem, sorry, dodałem dzisiaj nawet z nim wywiad.
bez kultury i zachowania.
Zobacz. Denis Labryga oczernił i pomówił mnie.
<clears throat> Słuchajcie, nie chciało mi się w ogóle mu dawać atencji, choć wiem <laughs> bardzo dobrze, że tego oczekiwał.
W chuj byłem.
Ja rozumiem, że gdzieś tam szuka zasięgu, szuka rozpoznawalności i tak dalej, ale nie w ten sposób. A w jaki sposób to załatwił? Posłuchaj. Przyszedł na trening. W ogóle Alan go kurwa zaprosił gdzieś tam pod kebabem. Czy ty, Alan, jesteś kurwa normalny? Czy ty, kurwa, chłopiec, zacznij sparować kurwa, w kasku, bo tobie naprawdę coś się odkleja już powoli, nie? Zaprasza kurwa mościa na trening, nie? Okej, w porządku, my jesteśmy, wiesz o co chodzi, tolerancyjni, przyjeżdżają goście sparować, jesteśmy gościnni i tak dalej, spoko. No ale gościu jakie ma zachowania? Przychodową 10. No bo gdzieś tam się pewnie wymieniali zdaniami, że kurwa Taazy się bije z Alanem, wiesz o co chodzi, pod tym kebabem, kurwa, wiesz o co chodzi, nie? No i mówi, ale no to przyjdź na 10 godzinę, bo robią zawodowcy, tak jak my codziennie robimy. Na godzinę 19:30 Taazy sobie przyszedł, gdzie przychodzą również zawodowcy, ci co się przygotowują do walki, na drugi trening lub też tarcze z trenerami lub różne zadaniówki, ale też przychodzą grupa średnio zaawansowana i też amatorzy, którzy chcą się, wiesz, po prostu sprawdzać, no ale wiesz, no amatorzy wiadomo, dobierają się z amatorami, a jak średnio zaawansowani dobierają się z amatorami, czy też jak Taazy, który tam coś macha, dobiera się z takim małolatem, rozumiesz?
No tak, no. No to on tak mówił.
<clears throat> 16-17 lat i ten małolat jest amatorem, no to wiadomo, że nie możesz jego napierdalać takiego małolata.
Wbijam, no.
Daj mu porobić, w sensie temu małolatowi, powymieniajcie się uprzejmościami, typowo uprzejmościami, a ten zaczął kurwa wjeżdżać w jednego małolata, w drugiego małolata, rozumiesz? No i trener tak spojrzał, wiesz o co chodzi, no trener dba o nasze bezpieczeństwo, nasze i całego klubu. <clears throat> Zauważył to i mówi, kolego, mówi, przestań, nie rób tak, bo zrobisz komuś krzywdę, wiesz, mówi, kurwa, no spokojnie, lub cię z luzu. No wiadomo, że w ferworze walki możesz się podpalić, no ale kurwa, raz zwrócisz uwagę gościowi, drugi raz zwrócisz uwagę gościowi, gościu leci jakby kurwa był, wiesz o co chodzi, na jakiś kurwa środku. Ja mówię, ja jaki debil, a ja akurat skończyłem trening i siedziałem sobie z boku, nie? No i no wiesz, i ten zaczął wjeżdżać w drugiego małolata. I trener za trzecim razem, aha, i w ogóle nasz zawodnik, wiesz o co chodzi, Kola. 70 kilo to jest zapaśnik, on startuje w MMA, już sportowo w organizacjach, bardzo sobie dobrze radzi. No i mówi, Kola, chodź, chodź, mówi, sprawdzimy się, nie? No i Kola wziął swoją techniczką, wiesz o co chodzi, weszedł mu w nogi, obalił go, bam, bam, bam. Tak z wierzchu troszeczkę, nie? Żeby dać mu do zrozumienia, po co, rozumiesz?
Utrzysz to, no.
Po co, wiesz o co chodzi, nie? Ten wstał, wiesz, kurwa, Dobra, chodź ty, chodź ty, nie? Do następnego małolata tam jakiegoś słabszego, wiesz. I zaczynam go napisać. Trener się i mówi, wynocha stąd.
No nie, raz tak nie było aż tak, że ten.
Słuchaj, nie zrozumiałeś raz, nie zrozumiałeś drugi raz, nie zrozumiałeś trzeci raz, do trzech razy sztuka.
No nie było tak, że ja po prostu i też lecieli ze mną grubo, to ja też leciałem grubo, nie? Gości mnie najebał mocno, to też tam wiesz, no taka wiesz, mały sparring to był, nie?
Wypadł stąd. Nie przychodź tu na trening. A ja akurat siedziałem z boku i tak stał, mówi, kurwa, kurwa, bo ja jestem taki nie dla tego i macha łapami ten Taazy, nie? Wiesz, jak on ma tę swoją gestykulację, nie?
No tak jest po prostu, no.
No widać, widać, że taki jest, pojebowo, nie? Następny, kurwa. No i kurwa tego, nie? A ja mówię, słuchaj gościu, kurwa, człowieku, jak chcesz tu przychodzić, to weź sobie ty najpierw, kurwa, ty zrób. I tak podeszłem do niego, wiesz o co chodzi. Mówię, testy sobie zrób, kurwa, narkotykowe, żebyś tu, kurwa, narobił ambarasu klubowi, czy też ludziom, bo p***sz gościa, ktoś zjedzie, ty będziesz na jakimś środku, nie daj Boże, po prostu kulturalnie do niego podeszłem tak jak na twojej odległości i mu mówię, nikt o tym praktycznie nie słyszał.
Dzięki.
A ten kurwa człowieku, wiesz o co chodzi? Tak jakbym, wiesz, ja nie chciałem go przy wszystkich cisnąć, bo takie rzeczy to się załatwia moim zdaniem, to się załatwia, wiesz o co chodzi, no to było w grupie, ale podszedłem do niego, mówię, nie rób tak, mówię, chłopie, mówię, kurwa, zachowuj się, jesteś gościem, przyszedłeś tu człowieku, możesz narobić ambarasu, kurwa, małolat, weźmiesz małolata, małolat zjedzie, przyjdzie po niego karetka, chuj, co się wydarzy.
To było tylko między wami, tak?
Mówi, nie daj Boże, ty będziesz kurwa w jakichś środkach, no bo tak się zachowywał, wiesz o co chodzi, no pojeba, no człowieku, trzy razy by ci ktoś zwracał uwagę, nie zrozumiałbyś?
No i to go zabolało, że ty tak powiedziałeś. I on podobno zrobił te testy, nie?
Ale chuj mnie to obchodzi, ale po co, ale co mnie to interesuje, że kurwa to go zabolało. Jak to go zabolało, to mówi się Denis, mówi tak, tak jak w tej samej odległości, ale nie mów tak, bo ja na przykład środków nie biorę, albo nie jestem na żadnych k***kach, wiesz o co chodzi, które są niedozwolone. Ja to zrozumiem i nawet bym go wtedy, no to jeżeli tak, to dobra, ale kurwa przyjdzie się zachowuj
Labryga ma rację? No, na pewno ma rację z tym, że się nie bije z małolatami, tak jak ja się biję, no to wiem, że ja akurat to nie pierwszy raz się podpalam, więc z tym to na pewno ma rację.
następnym razem normalnie.
No i też już nie raz mnie wypierdalali, ja tak jestem po prostu, jakby ciężko mi oswoić, nie?
A ten, wiesz co,
Ja wiem, że to jest niefajne, jakby to chyba jest logiczne, nie?
nagle tako oburzony, kurwa, wstał. Kurwa, kurwa, zobaczysz, tak ty mnie oskarżył o to, że ja jestem na ćpa. Że mordę, wszyscy się patrzą, kurwa, w grupie, wiesz o co chodzi, kurwa, cała sala, kurwa, tego debila, nie? On zaczął drzeć tą pizdę, wiesz o co chodzi. Ja tak patrzę, kurwa, zdziwiony, ale słucham go, co daje mu się, kurwa, o co chodzi, daje mu się wyszczelać, nie? I tak stoję i się patrzę, no i kurwa, zobaczysz, ja jestem największym streamerem, przyjadę do ciebie z testami i to nagram, i to nagram, jak chcesz, żebyś to wrzucił na Instagram.
<laughs> Nie no, trochę to kurwa, trochę to było olbrzymia, <laughs> kurwa, tak nie było.
A ja
Tak nie było, kurwa, największym streamerem. Takich słów nie wypowiedziałem. Takich słów nie wypowiedziałem, no co on gada w ogóle? Takich słów to nie wypowiedziałem. Powiedziałem, że jestem streamerem i że kurwa to mogę, i to kurwa nagram ci kurwa, tak nie, powiedziałem, że jestem streamerem i coś tam powiedziałem takiego, ale nie pamiętam co, ale nie największym, tego nie powiedziałem, <laughs> nikt nie było olbrzymia.
mówię, ty chodź tu, idioto jeba, do niego, zamknij tą kurwa mordę, bo ci zaraz mówię, kurwa, krzywdę sam zrobię.
Nie, nie mówił tak, trochę konfabuluje, trochę podkręca, trochę tutaj jest, trochę tutaj jest kurwa Tak nie było takiej sytuacji. Nie złapał mnie i <laughs> nie było tego w ogóle. Nie było takiej sytuacji jak coś. Tutaj kurwa trochę przykoloryzowuje kolega już. Za bardzo się podpalił, za bardzo się tutaj pan Labryga podpalił. Już tutaj to takiej sytuacji już nie było.
Nagram i to nagram! Ja chcę, żebyś to wrzucił na Instagram.
Nie, aż tak to nie...
A ja mówię, ty chodź tu, idioto jeba, do niego.
Nie zawołał mnie, tak nie było takiego czegoś.
Zamknij tą mordę, bo ci zaraz mówię, krzywdę sam zrobię i pójdziesz płaczem do chaty. Jak ty się zachowujesz?
<laughs> Nie było takiej sytuacji w ogóle. Co on gada w ogóle? Co on wymyślił teraz? Co, kurwa, co jest? Co on kurwa wymyślił, nie? Ojciec mu się włożył, Mateusz. Ojciec Mateusz, kurwa, mu się odpalił, nie? To...
Co ty tutaj po klasku atencji szukasz? Kultury cię nie nauczono, wypierdalaj stąd.
Nie było tak czegoś. <laughs> Nie było takiego czegoś.
Rozumiesz? I króciutko z nim i tak
Króciutko z nim, nie było takiego czegoś w ogóle. Co on gada? Co on gada? Ojciec Mateusz mu się odpalił, co on... Ej, popłakałem się, kurwa, co on wymyślił w ogóle? Było szczerze, było prawdziwie do tego momentu. To już jest... Jego intencja twórcza już mu się odpaliła. Było okej, tak było. Ten małolat mnie zbił, ja się podpaliłem, wiem, to było głupie, nie powinienem się tak podpalać. Mówił prawdę, ale takiej rozmowy nie miałem ojcowskiej z nim. To takiej rozmowy z nim nie miałem, nie?
nie podnosiłem mordy, wiesz, tak jak on, tylko podszedłem do niego i mu to wytłumaczyłem po swojemu, rozumiesz?
Nie podszedł, nie wytłumaczył mi. Siedział koło trenera, nie podszedł do mnie. Nie miałem z nim jakby rozmowy face to face.
I zmarszczony poszedł, i nagle.
Aaaa! Zmarszczony! Ogląda moje strumyki! Zmarszczony! Ogląda moje strumyki! Jak to jest widz? Zmarszczony! Tylko widz mówi to słowo! Zmarszczony, tylko widz mówi to słowo! Jest kurwa widzem! Jest widzem! Jest to RH? Myślicie, że to RH, kurwa? Zmarszczony poszedł! Ja pierdolę!